Witam bardzo serdecznie. Kilka minut temu, dokładnie przed chwilą, miałem drobne problemy z połączeniem się z internetem. I zacznijmy od tego, że mam przekroczony limit i powoli chodził mi internet. 10 KB na sekundę to jest bardzo mało. No i dodatkowo nie mogłem się połączyć z internetem w ogóle od około tygodnia. Bardzo się zdenerwowałem, bo nie mogłem nawet pobierać w nocy, kiedy mam darmowe pobieranie. No i oczywiście zdenerwowany tyle kombinowałem, aż jak zawsze znalazłem rozwiązanie. Pokażę Wam, jak to zrobić. Przechodzimy do tej zakładki, klikamy na to prawym. Klikamy otwórz połączenia sieciowe. Na tą opcję wchodzimy. Zaznaczamy tą pierwszą opcję i drugą też. Wchodzimy w zaawansowane. Zaznaczamy te dwie opcje również. I tutaj klikamy połączenie lokalne. Po prostu OK. Zamykamy to. I możemy połączyć się z internetem, a prędkość naszego internetu w moim przypadku z 10 KB wzniosła się na 2 MB. To jest już znaczna poprawa i jestem z tego zadowolony. Internet chodzi mi o wiele lepiej. Kiedy powróci mi limit, będzie mi śmigał około 10 MB na sekundę. Jestem po prostu zadowolony i zafascynowany tym, co przed chwilą zrobiłem. I chciałem Wam po prostu pokazać ten sam sposób, żebyście również sobie przyspieszyli swoje komputery. Gdyby komuś coś nie działało, gdyby były jakieś problemy albo wątpliwości, proszę pytać śmiało, nie ma żadnych problemów z tym, nic się nam nie zepsuje, ani nie trzeba nawet resetować komputera, ani nic innego robić. To tyle z mojej uwagi i dziękuję, że zwróciliście uwagę na mój filmik. Jeszcze raz dziękuję i życzę powodzenia i szybkiego internetu. <laughs> Nara.